Cześć, tu Brygida. Witam Was na moim kanale po raz drugi w tej scenerii. Właściwie w tej scenerii to jesteśmy już po raz kolejny, ale po raz drugi z rzędu, ponieważ przed chwilą nagrywałam kompozycję marantową, którą mogliście widzieć. Nie wiem, czy zrobię to jeden po drugim, czy nie. Mniejsza o to, w każdym razie na pewno jest już na kanale, dlatego że jest to ciąg przyczynowo-skutkowy, który u mnie akurat zadziałał w ten sposób, że przegląd tego, co tutaj w mojej łazience roślinnego możecie zobaczyć albo mogliście do tej pory, zobaczyliście w tym filmie z marantą ostatnim. Ja tam Wam tłumaczyłam, że marantę z salonu zabieram tutaj, w sensie tutaj ją przesadziłam do innej donicy, która stała pusta. Te donice, które stały na lampie, są już opróżnione, więc mikansa przełożę właśnie do nich i micans pójdzie na lampę nad stołem. A w to miejsce, gdzie będzie już pusta, pusta ta donica, zobaczycie w jeszcze kolejnym filmie, dlatego Wam tego nie zdradzę teraz, ale będzie się działo tutaj coś jeszcze innego. Też będą to filodendrony, ale nieco inne. Zobaczymy, czy to mi się w końcu uda, czy nie, bo ta ściana jest super, ona jest bardzo inspirująca, ona ma tutaj tyle możliwości, że ja po prostu się gubię i w sumie nie wiem, czego chcę. W każdym razie micans nie sprawił, że czuję się jak u siebie. <laughs> W każdym razie micans mi tutaj w tym momencie nie pasuje. On jest fantastyczny, ale nie tutaj. Więc szybko z powrotem będę go przekładać do tych donic, w których poprzednio były maranty. Ja je muszę oczyścić i po prostu zabieram się. To będzie długi film, więc zróbmy to szybko. Jeżeli oglądaliście poprzedni film, kiedy tego mikansa tutaj układałam, to wiecie, że niektóre takie dłuższe części ja po prostu wtykałam do podłoża i podlałam. I wyobraźcie sobie, że wszystkie, wszystkie sadzonki mi się ukorzeniły z tego mikansa. Żaden nie odpadł. Poza pojedynczymi listkami, które zawsze można urwać, bo listki są troszkę jak nasze włosy, mają swoją żywotność, a potem odpadają. Dobrze, w takim razie te spinaczki będę po prostu upinać tutaj, bo później jak będę cokolwiek innego upinać, to one mi się tutaj doskonale sprawdzą. To są najzwyklejsze takie żabki.
No właśnie, już widzę, że ja je tutaj przeplotłam troszkę, bo już myślałam, że tak będzie na zawsze, ale będę musiała je odplątać, a jak się nie da, to je po prostu utnę i włożę do podłoża, żeby się ukorzeniły. I właśnie po to były tu potrzebne spinki, zobaczcie. Cała masa liściowa praktycznie odpadła. No odpadła w dół, tak? Poza tymi, które zostały tutaj wplecione. O, to się nic po prostu nie trzyma, bo jest to oczywiście pnącze bardzo, bardzo mięciutkie. Po prostu to odetnę. Taki był wpleciony pod spód. I oczywiście te listki, które były przysłonięte innymi, są pozbawione chlorofilu. One są na straty po prostu. Dobra, zwijam włosy i zabieramy się za przesadzanie. I w dół. I ponownie, <laughs> tak jak w poprzednim filmie, jak za starych dobrych czasów, jestem na podłodze. W teorii te donice powinnam umyć, ale mi się nie chce. To są zwykłe donice, takie balkonowe. One są dlatego dobre u mnie, w moim przypadku, bo są czarne, a lampa też jest czarna, plus są plastikowe i one są lekkie, a moja podwieszana lampa na podwieszanym suficie powinna być jak najlżejsza. Jeżeli chodzi o podłoże, które jest w tym mikansie, to jest to podłoże świeże w miarę. Ja, żeby nie marnować podłoża, bo ja się boję, że po prostu będę 3 razy w roku robić wiadro bigosu, naprawdę duże wiadro, to wykorzystam to podłoże, ponieważ micans był zdrowy, nic mu się nie działo, powinno być wszystko ok. Dobra. I taki szybki przegląd liści. Jest tu dosyć ciemno, nie wiem, jak to będzie wyglądać w oku kamery. W każdym razie tego jest naprawdę dużo. Ja już jestem przygotowana na to, że ja się cała wybrudzę. Wczoraj byłam na grillu, więc ubrania mam właściwie te same, żeby to po prostu rzucić do prania. No i jak ja mam się tego pozbyć?
Dobra. Zaczniemy tym razem od przygotowania tych donic. A przygotowuję je w ten sposób, że rozkładam gazę. Tylko pytanie, czy tej gazy mam wystarczająco dużo. Chyba muszę iść po nową gazę. Mam przygotowaną gazę i na dno fajnie byłoby dać trochę podłoża. I myślę, że będę po prostu przynosić z jednej kubki na drugą. Może mi się to uda, a może nie. Więc po prostu przygotuję podłoże w ten sposób. Wiecie, co jest teraz ważne? To będą dwie donice, jedna obok drugiej. Będę musiała je przenieść osobno, bo jestem sama w domu, więc muszę rozplątać te warkocze. A to nie będzie łatwe. Okej, udało się. <laughs> I robi się kołtun. Jeżeli chodzi o rodzaj korzeni mikansa, one są delikatne, ale są zdecydowanie takie poszukujące. To nie jest taka kępa jak w trawie, jak na przykład w roślinach krzaczastych, takich powiedzmy. Tylko są to ewidentnie takie, tak jak ona wygląda na górze, tak samo wygląda w korzeniach. Jest to roślina poszukująca w górę i poszukująca też w dół. To jest taki, o, spójrzcie, korzenie, których jest troszkę, a potem jest długo, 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 dużo korzeni. Nie wiem, czy cokolwiek zobaczycie teraz, bo jest tu naprawdę ciemno. I tu są sadzoneczki, te, które ja ucinałam i wkładałam. Czy mi się ISO zmieniło? Weźcie, powiedzcie mi, czy mi się zmieniło ISO? Teraz będzie znacznie lepiej widać. Ściemniło mi się ISO.
Dobra. Jeszcze raz. To są te kikuty, które ja wsadzałam wtedy. Tak po prostu. O, i są ładnie ukorzenione. I je włożę osobno. Możliwe, że je kogoś nimi obdaruję, a jak nie, to będę łatać dziury. Jeszcze zobaczymy. O, tutaj również jest jedna z tych sadzonek, które po prostu włożyłam do ziemi. Okaże się, że więcej mam tych włożonych po prostu niż tych długich, więc przydadzą mi się. Spójrzcie, jeden taki liść z takim bardzo długim korzeniem. I on jeszcze nie odbił, on po prostu żyje i nie umiera, ale nie rośnie. Zobaczymy, jak to będzie dalej. O, ten chyba też bardziej tylko żyje. O, te też są po prostu, ale ten ma już ząbek, spójrzcie. O, widać. Spójrzcie. Dobra, coś mówiłam o tym, że te korzenie są delikatne. Nie będę tego obskubywać. To na pewno pójdzie razem. Nie będę tego rozplątowywać. Nie będę tego rozplątywać, tylko po prostu pójdzie to tak, w ten sposób. Tutaj korzeni troszkę straciłam, przez to, że one się właśnie tak wkopały i trudno mi było je usunąć, ale nie jest ich jakoś specjalnie dużo. To, co zrobię, to wezmę też ten pęd na przykład. Bardzo delikatnie to wyszarpię. On ma chyba ze 3 metry albo i więcej. Co ja mam z nim zrobić? Dobra. Tak, on ma zdecydowanie ze 3 metry. Ja go położę i nim obsadzę dno, bo to jest tak, jak Wam mówiłam nieraz, tak jak w dżungli. Po prostu roślina się przewraca, jest wiatr albo przebiegnie małpeczka i po prostu te korzenie powietrzne, które już tutaj są, jak dotkną ziemi, to one się w tym miejscu ukorzeniają. I wiecie, co też mi się przyda? Zaraz Wam pokażę co. Pokazywałam Wam kiedyś, że kupiłam takie widelczyki, które służą właśnie do przypinania roślin, które chcemy ukorzenić w ten sposób. Tak generalnie, one mają wiele zastosowań, można je przypinać do palików. Ja je właśnie użyję W ten sposób, że po prostu te, które chcę tutaj ułożyć, po prostu w ten sposób przypnę. I nie patrzmy teraz, że one mają liście każde w inną stronę, bo one się odwrócą do słońca i to już sprawdziłam wielokrotnie. Po prostu bierzemy, widać? Widać. Bierzemy taki widelczyk, powiedzmy, nie wiem jak to się nazywa, ale po prostu i wpinamy i po prostu o, tak, do dna. To wychodzi, bo te korzenie, te łodygi są dosyć elastyczne i one wypychają, ale na pewno będzie dzięki temu bardziej w ziemi, niż by było, gdyby nie było tych widelczyków. Spójrzcie, jaki tu jest długi korzeń powietrzny. On ma spokojnie 20 cm, może nawet 22. I ten korzeń, fajnie by było, żeby on się już znalazł pod ziemią, ale nie będzie to takie proste. Potem go po prostu przysypię jeszcze podłożem. Dobra, jeszcze raz, od nowa, bo widzę, że to już mi się wszystko podnosi. No to nie jest takie proste, jak się wydaje. I w ten sposób również mogę stracić kilka liści. I to jest normalne, bo one nagle miały więcej słońca, potem nagle będą miały mniej. Część zostanie przysypana podłożem. Im to zaszkodzi, ale po prostu łatwiej się ukorzenią. Pozwólmy też tym łodygom iść. Pozwólmy też tym łodygom troszkę iść tak, jak chcą, bo one się odwijają w swoją stronę i niech się odwiną w swoją stronę. Jak mają z nami walczyć, jak my mamy z nimi walczyć, to lepiej, żeby po prostu nagięły się tak, jak chcą. Dobra, i teraz biorę widelczyk i łapię po kilka pędów. A nawet jak się nie ukorzenią, to po prostu będą w jakiś sposób okiełznane. Już mi się tutaj podniosło i to mi się też podnosi, więc ten ewidentnie nie chce być przyłożony. I przysypuję to wszystko, co mi się udało tutaj zrobić. I ja wiem, że liście nie powinny być przysypane, ale tak się czasami zdarza.
I w ten sposób sprawiliśmy, że wydaje się tu być więcej objętości, ale przez to, że to będzie stało na lampie, czyli będzie wysoko, to nie będzie tego widać, ale jednak te listki będą troszeczkę się przestawiać. I tutaj jest ten warkocz, którego nie rozplątowywałam. Odłożę to na razie na bok i zajmę się drugą doniczką. Dobrze, tu jest kolejna donica. Już powinno być troszkę łatwiej. O, i znowu resztka jakaś korzonków, ale to nic. Tak się zdarza, że przy przesadzaniu coś zostanie w podłożu. I teraz tak. Te już ułożę równo, żeby były. Nie będę ich zawijać na podłożu raczej. Postaram się, żeby też przewieszały się w jedną stronę, żeby mi było łatwiej je upleść. O, troszkę uszkodziły mi się korzenie. Te korzenie warto wyrzucić, bo one zostaną przetrawione, czyli mogą zgnić. No i koniec końców użyję również tych, co tutaj wyjęłam, tych maluszków, żeby one jakoś wypełniły tą doniczkę, bo najwyraźniej nie umierają. Może się okaże, że one też przeżyją tu i sobie będą ładnie dawać radę. Ten, co z tym zrobię? Tego po prostu, o, tutaj jest ten odcięty, który mi tak wszedł. Ułożę tutaj na wierzchu. On się też ładnie powinien ukorzenić, mam nadzieję. W salonie mam zdecydowanie mniejszą wilgotność powietrza niż tutaj w łazience, więc mam nadzieję, że też mi się ładnie ukorzenią. O, i okazuje się, że też całkiem gęsta donica wyszła tutaj. No i oczywiście nie ma już gazy, to wysypuje się dołem ziemia.
Ok. Widać, że tutaj też ładnie wszystko się pochowało. Leci samolot. Ogarnę tutaj szybko, zamknę kota i lecimy do salonu na lampę. <laughs> Dobrze, moi drodzy, tak to wygląda w tym momencie, że jest po prostu lampa prawie do samego końca opleciona mikansem. Są dwie skrzynie, tam jest Tyrion, tam jest rolka i drzwi do łazienki, ale na to nie zwracamy teraz uwagi. Zwracam uwagę tylko i wyłącznie na to, jak ładnie wygląda lampa w taki naturalistyczny sposób. I tutaj teraz właśnie na tle kuchni zobaczymy, czy ten efekt utrzyma się długo, czy ten efekt <laughs> będzie mi się podobał długo. Jak nie, to będę miała zabawę z rozplątywaniem, ale póki co zobaczymy. Niech światło zadziała, niech listki się odwrócą do słońca. I tym pięknym widokiem chciałabym zakończyć ten film. Napiszcie mi coś miłego i widzimy się następnym razem. Pa! Dawno nie było scen po napisach, więc szybko tutaj Wam dogram. Tutaj ma dodaną półkę, dlatego że rolka wskakuje tutaj mi na tą szklarenkę od góry i wyłamała już prawie wszystkie te zatrzaski, co było bardzo niebezpieczne, że tam wpadała, i po prostu położyłam tutaj półkę, żeby na nią wskakiwała. To jest mój taki kącik z alokazjami. Od lewej jest alokazja Pink Red. Od lewej jest alokazja Nebula Pink Dragon. Potem jest standardowa Polly. Tu jest Tiny Dancer i Silver Dragon. I tu jest taki kącik z alokazjami. I tak, ostatnio był tutaj również atak przędziorka, przez co Tiny Dancer jest już o połowę mniejsza, ale dobra nowina, wyskakują nowe liście. Tutaj Pink Dragon również jest ten nowy liść i bardzo miło się na to patrzy przy spożywaniu posiłków właśnie przy naszym stole. A jeżeli Was interesuje, co tutaj mam, tu są takie podkładeczki kamienne pod kubki albo pod miseczkę.
Oczywiście zawsze jest jakiś długopis i jest moja taca, którą zrobiłam jakiś czas temu, a proces powstawania możecie znaleźć na moim kanale. I rolka gdzieś tam przemyka. Tyrion jak zwykle śpi. Tak? Co powiesz? Dzień dobry.